A witajcie, witajcie, witajcie na Krypto Bros. Przeglądamy się rynkowi, a e, konkretniej kryptowalutom i złotówce. Popatrzcie, funt do złotego pięć pięćdziesiąt osiem, więc nie na maksimum, ale bardzo, bardzo wysoko nadal. E, czyli złotówka, no mimo wszystko, że y, polski rząd ma mniej tego długu niż angielski, jednak no, tych złotówek ludzie na świecie nie używają, tak jak funtów czy dolarów i y, dlatego no, zawsze te mniejsze kryptowaluty, no, mniejsze waluty y, bardziej reagują negatywnie niż te duże, nawet jeżeli te duże mają y, pod sobą większe długi. To ciekawe zjawisko. No ale idziemy dalej. Tesla ładnie odrobiła. Tesla w ogóle jest bardzo silna, tak samo Apple, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o akcje. I co nas niepokoi, jeżeli planujecie kupować jakiś dom, bo uzbieraliście depozyt, fajnie to jest, to nie kupujcie. To jest wykres średniej e, właśnie nowych domów w Stanach. A wiadomo, co w Stanach to się przeleje na kolejne rynki. I ten wykres zaczął właśnie trendować w dół. Wiadomo, wysokie stopy procentowe, jak wiecie, w Polsce mieszkacie, w Anglii mieszkamy, wysokie składki na mortgage, czyli wyższe opłaty miesięczne. Wszystko to będzie miało wpływ na właśnie ceny mieszkań, więc teraz sprzedać tak, ale jeśli chcecie kupować, to chyba bezpiecznie będzie jednak poczekać i poczekać, jak właśnie ten rynek tutaj nieruchomości się rozwinie, bo na razie, patrząc przynajmniej na ten wykres, no nie wygląda ciekawie, ponieważ właśnie zamienił się nam bardzo silno w dół. I jak widzieliśmy artykuł wcześniej, w Australii domy, no ceny dom, domów spadają dużo szybciej e, niż, e, niż w Stanach. E, chyba jest to najszybsze, najszybsze momentum spadku od roku dwa tysiące ósmego w Australii. Czyli mamy, mamy już tutaj te fundamenty tych nieruchomości już się powoli kruszą. Ale idziemy dalej. Krypto. Krypto zielone, akcje czerwone. Co jest ciekawe. No nie dużo czerwone, ale no Nasdaq to, to prawie procent w dół. Um, ale jeżeli popatrzymy na wykresy, najwyżej total, to jeszcze daleko nam do trendu w górę. Przynajmniej momentum. Tutaj zobaczycie te kropeczki, to jest właśnie Parabolic S A R. Według niego właśnie oceniamy momentum w górę, w dół. To na krypto nie ma żadnego momentum w górę, a mimo wszystko jesteśmy w miarę, w miarę zieloni. Ale Zamieniliśmy się ładnie na S and P. S and P wskazuje momentum w górę. I jak tak oglądam te filmiki na YouTubie ludzi, którzy mówią tak, będzie recesja, wszystko w dół, ludzi, którzy mówią jesteśmy na bottom. Nikt nie wie, co się dzieje, ale tutaj wykresy mówią nam, że będziemy szli w górę. Dow Jones super, bardzo ładnie. I Nasdaq troszkę oddał, ale Nasdaq też przestrzelił tę kropkę bardzo silno. No i to są jedyne takie dobre wieści z takich większych rynków akcji. Tesla, jakby zobaczyli Tesla, pewnie też dawno strzeliła. O, Tesla bardzo przestrzeliła i wróciła. No, idealne wejście w Teslę teraz jest. Bo fajnie się przestrzeliła w rynek w momentum w górę. Teraz się wycofuje, więc jak ktoś lubi Teslę, to, to może być dobry pomysł, żeby ją kupić. Oczywiście najlepszy moment, żeby ją kupić, był rok temu, albo jeszcze wcześniej, no ale nikt nie ma tutaj magicznej kuli i nie wie, że Tesla, nie, nie wiedział, że Tesla może zrobić takie dziesięć czy piętnaście x w ciągu roku. Olej spada, co jest dobre, bo to jest jeden czynnik, który zmniejsza nam inflację, ale negatywne dla nas jako kryptowaluty, jako ludzi, którzy trzymają kryptowaluty, jest to, że się dolar odwrócił w górę. Czemu ten dolar się odwraca cały czas w górę? No cholera, powinien już spadać. No ale widzimy, momentum cały czas na dolarze jest w górę, jeśli chodzi, popatrzymy, kropeczki są pod wykresem, czyli nadal się dolar nie poddaje. No niestety, to nie są dobre wiadomości dla nas. Przejdziemy teraz no, na rynek europejski, nadal słaby, to nie jest tak, rynek amerykański jest dużo silniejszy. Przejdziemy właśnie do Bitcoina. Bitcoin jako Bitcoin nadal jest daleko od momentu w górę. Ethereum z dolarem też. Pamiętamy, Ethereum z Bitcoinem odwróciło się, czyli Ethereum jest znacznie silniejsze niż Bitcoin. To ma związek właśnie z tym merge'em, czyli połączeniem się łańcuchów, czyli tworzeniem Ethereum jako blockchaina z Proof of Stake, a nie Proof of Work. Ale teraz kryptowaluty mniejsze, które się już zamieniły, czyli już pokazuje momentum i doszło nam kilka. Na naszym ostatnim przeglądzie było takiego kilka, było chyba z siedem, teraz już mamy grubo ponad dziesięć. No więc I C P jest pierwszym, który się zamienił. Fajnie się trochę wycofuje. Dobre wejście na I C P. I C P, Internet Computer albo Definity, jak tam zwał, tak zwał. I Uniswap. Uniswap niesamowicie się przestrzelił tutaj. Można było go dorwać za sześć pięćdziesiąt, już jest dziewięć. Niesamowite wejście to było. Niestety nie weszliśmy. Dodatkowo Uniswap rozważa, żeby koszty transakcji na, tej, na tym deksie wchodziły do portfeli tych, którzy trzymają token. Jest taka propozycja niezatwierdzona, a to by było coś niesamowitego. Może stąd właśnie taki silny ruch na Uniswapie.
Curve, bardzo fajny ruch. No i to jest taki Curve, jeszcze, jeszcze bardzo dobre wejście jest. Jak widzicie, tu się dopiero zamieniło na czerwonym, za pięć trzydzieści pięć, praktycznie podobna cena. Immutable X. Też jeszcze jest ok wejście. Momentum jest w górę. Idziemy dalej. Senso, Sensorium, Metaverse. No jakby wierzyć temu momentum, to jest idealne wejście teraz. Przebiło się, wróciło niesamowicie. No i Sensorium na tygodniowym to wszystko jest. Dobre wejście. Polis uderzyło ładnie, tutaj jak powiedzieliśmy. A, bo spadło i uderzyło. Praktycznie nic nie zrobiło, nic nie zrobiło Polis, czyli właśnie Star Atlas. No ale odrobił te straty na czerwonej, tej czerwonej świeczce. Nadal dobre wejście. I O T E X. No I O T E X jest dość silny, jest nawet bardzo silny. Nie wiemy czemu. Chcieliśmy sprzedać I O T E Xa, żeby zamienić, dokupić może trochę Solany, bo Solana nam się wyprzedała. Kiedyś tam mieliśmy pożyczki, kiedyś tam te pożyczki się spłaciły i zniszczyły nam całe portfolio Solany. No wiemy, wiemy co się stało, altcoiny Solany poleciały tak w dół, że szkoda wspominać. No ale nie możemy sprzedać I O T E Xa, bo stejkujemy. No i to nam na razie na dobre wychodzi, bo I O T E X pokazuje siłę, więc zobaczymy, zobaczymy. Na razie momentum jest po naszej stronie. Matic, wiadomo, fajnie się wrócił. Dobre wejście. High to jest ten Metaverse. Bardzo mały cap. Można troszkę porzucić. Wilder to było, to było Render. Render jest nowy. Jest idealne wejście na Render teraz za siedemdziesiąt pięć centów. Wspominamy moje słowa. Uwaga, dzisiaj jest piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Render za siedemdziesiąt pięć centów. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Bo jeżeli nie możemy kupić Solany, bo jest droga, to zawsze wiadomo, lepiej kupić to Raydium, Render i te wszystkie Polis, wszystkie te tokeny z ekosystemu Solany. Binance bardzo ładnie się przebił. Binance pokazuje siłę. Też jest nowy. Network jest nowy. Idealne wejście. Przebił się ładnie momentum i cofnął się. pięćdziesiąt dwa centy na network. Wydaje nam się, że to będzie super wejście. Enjin jest nowe. Też super wejście. Naprawdę Icon jest też nowy. Patrzcie, ile fajnych nowych. I to altcoiny pokazują siłę przed tymi głównymi tokenami, jakim jest Ethereum i Bitcoin. U O S, no to się przestawiło i wygląda na idealne wejście, bo jest dużo słabsze po przebiciu. Joe jest nowy, wiadomo, główny D E X Avalanche'a, też bardzo dobre wejście, wydaje się za trzydziestu pięciu centach. Sandbox był i Rose chyba już nie, tak. Rose nie już, czyli ostatni taki, co się przebił. Atom jest blisko, ale jeszcze nie dochodzi. Avalanche jest daleko.
No i D O T chyba też jest daleko, tak, reszta jest daleko. Czyli ostatni, który tam tutaj się przebił, to jest właśnie Sand i Joe. Joe, czyli główny D E X Avalanche. I tyle. To jest taki mały przegląd. Macie te kryptowaluty, które najprawdopodobniej mają największą możliwość wzrostów w najbliższym czasie. Wiadomo, jeśli Bitcoin, Ethereum y, przebiłoby się w górę, czyli momentu przebiłoby się w górę, to te tokeny również mają największe prawdopodobieństwo najsilniejszych ruchów. E, także wniosek z dzisiaj jest ok, ale nie jest super. E, akcje pokazują siłę, ale Bitcoin, Ethereum jeszcze nie. Rynek nieruchomości jest nie, nie jest dobrym miejscem, żeby teraz inwestować. Wydaje nam się, że trzeba obserwować. No a akcje wydają się być ok, ale na razie nie ma tego follow-upu, czyli nie ma takiego kontynuacji ruchu, więc czekamy i zobaczymy, co będzie.